Aktualności gorzowskie na W W W uplasowały się na czwartej pozycji w rankingu największych miast wojewódzkich. Jednym słowem, kolejny powód do dumy.
Miesięcznik Press po raz pierwszy przeprowadził ranking stron internetowych, które prowadzą samorządy i osiągnęliśmy bardzo wysoką pozycję, bo czwartą wśród miast tej rangi co Warszawa, Poznań, Radom, jeśli chodzi o aktualności. Aktualność, funkcjonalność, interaktywność oceniano i osiągnęliśmy tam czwartą pozycję, bardzo wysoką.
Są też i pewne niedociągnięcia, których miasto jest w pełni świadome. Jak zapowiada, będzie pracować nad częścią informacyjną strony.
Pozostała część, pozostała zawartość strony została niestety oceniona nisko, na dwudziestym piątym miejscu, od razu się przyznaję. W związku z tym no, jeszcze sporo pracy przed nami. Rzeczywiście ja korzystam również z naszego Biuletynu Informacji Publicznej i nie jest on taki czytelny, jak powinien być. Więc cieszy nas to wyróżnienie, ale jeszcze sporo pracy.
Strona w w w kropka gorzow kropka p l jest coraz bardziej popularna. Osoby nadzorujące portal wciąż pracują nad jego rozwojem i ulepszaniem. Konkursy, fora, informacje – to wszystko przyciąga internautów. Miejmy nadzieję, że w następnym rankingu zajmiemy jeszcze wyższe, bardziej prestiżowe miejsce.